Cześć! Witam Was bardzo serdecznie, mam nadzieję, po raz kolejny w Zręcznym Dziele. Dzisiaj chcę, was, chcę z Wami podzielić się bardzo prostym patentem na zrobienie sobie przepięknej, unikatowej ozdoby, którą jest makramowy łapacz snów. Łapacze snów są moim absolutnym konikiem, najbardziej uwielbiam je ze wszystkich moich zręcznych dzieł, dlatego pomyślałam, że warto Wam podać sposób. Materiały, których potrzebujecie, to siedem kawałków sznurka do makram pociętego po cztery metry, trzynaście kawałków sznurka do makram pociętego po trzy metry i jedno koło ze sklejki o średnicy trzydzieści centymetrów. Łącznie potrzebujecie około siedemdziesiąt metrów sznurka i wszystkie materiały kupicie w moim zręcznym sklepie pod adresem sklep kropka zręczne dzieło kropka p l. Tak wygląda moje koło o średnicy trzydziestu centymetrów, a tak wygląda sznurek do makram, taki klasyczny, naturalny. Ten sznurek musicie sobie pociąć według przepisu, który widziałyście przed chwilą, czyli najpierw na siedem kawałków po cztery metry. I ja tu już mam takie właśnie kawałki. Pokażę Wam, jak je zaczepiać. Te wszystkie siedem zaczepiamy na górę. Zobaczcie, z góry na dół przeciągam sznurek i tu w pętelkę przekładam te dwa końce, przeciągam i zaciskam tak jak krawat. Czyli nie za lekko, tak, żeby nie był luźny, no ale nie tak, żeby udusić. Dosyć mocno. I kolejny. Ja tutaj już skrócę za chwilkę film, no bo wszystkie siedem sznurków musicie zaczepić dokładnie tak samo. Myślę, że nie jest to nic skomplikowanego. Jeśli makramujecie kolejny raz, to, to w ogóle jest dla Was jasne jak słońce. Jeśli pierwszy raz, to, to jest najprostsza rzecz w makramowaniu. Także zaczepcie sobie wszystkie siedem sznurków ucięte na długość cztery metry, właśnie dokładnie w ten sposób. I gdy już będziecie miały pocięte te sznurki, to możecie sobie oczywiście ten łapacz albo powiesić na przykład na ścianie i sobie pleść, albo przyczepić tak jak ja przyczepiam sobie taśmą malarską do biurka. I teraz będziemy sobie pleść. Dzielimy na równe pół, czyli z jednej strony mamy tutaj siedem i z drugiej siedem kawałeczków sznurków i oplatamy. Wokół tego jednego głównego, zobaczcie, oplatamy każde pozostałe sznurki dwa razy. Tu mam raz i teraz tym samym sznurkiem oplotę drugi raz. O tutaj w ten sposób, zobaczcie. I teraz biorę już kolejny sznurek i znowu oplatam. Raz i drugi raz.
O, i tu zaciskam. I wszystkie sznurki oplatam dokładnie w ten sam sposób. Najpierw raz i teraz drugi raz. I znowu kolejny sznurek biorę i oplatam. Najpierw raz i później drugi raz. Każdy jeden sznurek oplatam dwukrotnie wokół tego jednego, który jest dla mnie sznurkiem wiodącym, tak? Ja go sobie tak nazywam. No i tak, tu mam już ostatni i też go sobie właśnie w ten sposób oplotę. O. I teraz z drugiej strony. Biorę sobie ten drugi sznurek, który jest po środku i w drugą stronę dokładnie tak samo oplatam wokół tego jednego sznurka pozostałe, każdy z tych pozostałych dwukrotnie. Nie skracam tutaj filmu, dlatego żeby Wam dokładnie pokazać, jak ten sznur, jak te sznurki oplatają, ten jeden wiodący sznurek, w którą stronę je układam, tak żebyście miały czas same sobie to poćwiczyć, bo to jest jeden ze splotów makramowych, taki podstawowy, który, z którego składają się wszystkie makramy świata, więc warto go opanować. Musicie też wiedzieć, że w moim zręcznym sklepie są też warsztaty online z plecenia troszkę innych makramowych łapaczy snów, które są bardziej skomplikowane i myślę, że po tym jednym spokojnie możecie sobie zakupić takie warsztaty i popróbować upleść. Jest też, są takie warsztaty z makramowania makramy, z plecenia skrzydeł czy kwietnika. Serdecznie Was zapraszam. W opisie będzie link do wszystkich warsztatów online. I teraz zobaczcie, możecie tutaj w zasadzie y, sobie skończyć. Ja jeszcze zrobię drugi rząd, I, y, bo moim zdaniem tak wygląda dużo ładniej łapacz. Wy możecie sobie skończyć teraz i przewinąć troszkę dalej do momentu, jak ja będę robiła drugi splot makramowy. Ale jeśli chcecie zrobić ze mną, to będzie mi bardzo miło. Ja już tutaj filmik skracam, ponieważ to jest dokładnie to samo, co robiłam przed chwilą. Tutaj widzicie ten sam splot i tutaj będzie drugi splot w drugą stronę. No, zobaczcie sobie, przyjrzyjcie się. To nie jest nic absolutnie skomplikowanego. Myślę, że będzie to dla Was jasne. I teraz zobaczcie, z drugiej strony będę zaplatać, tak żeby z każdej strony, żebym miała dwa rzędy oplecione, bo to będzie taki kształt yy, nie wiem, romba, rombu, nie wiem, polski język, trudny język, wybaczcie, ale to będzie tak mniej więcej wyglądać, więc chciałabym, żeby i z jednej, i z drugiej strony były te sploty obok siebie, równo. Wydaje mi się, że wtedy ten łapacz wygląda tak, ten środek wygląda bardzo ładnie. No i tu już mam skończone, zobaczcie, i będę robić ten drugi splot makramowy, o której Wam wspominałam. Będę brała dwa sznurki z jednej strony, dwa sznurki z drugiej strony i robię sobie tutaj taką wokół pozostałych czwóreczkę taką. Tu nóżkę na zewnątrz i z tyłu w brzuszek przekładam, zobaczcie tutaj te dwa sznurki i zaciskam, ściągając do góry. I to samo robię w drugą stronę. Tutaj czwóreczkę, nóżkę na zewnątrz i z tyłu przeciągam w brzuszek. O, tutaj czwórki i zaciskam. I tak mam wszystkie sznurki połączone w ten drugi splot makramowy, który również jest takim splotem podstawowym. Ja sobie przekleję do góry moje koło, żebyście dokładnie wszystko widziały. I będę je zamykać tym samym splotem, tylko tym razem w dół, bo te, z tym sznurkiem wiodącym, to jest tak zwany splot żebrowy. I tutaj zobaczcie, o, to jest dla mnie sznurek wiodący i wokół niego będę znowu oplatać wszystkie sznurki. Możecie je sobie przedzielić na pół, ja je zaraz tutaj przedzielę, tak żebyście dokładnie widziały, które sznurki do której połowy będą nam pasować. Zresztą jak będziecie je sobie ciągnąć, to te sznurki będą pracować i pokazywać Wam, który sznurek jest którym sznurkiem. A zobaczcie, ja sobie tutaj przedzieliłam na pół. O, tak, dokładnie. I jak je sobie pociągałam, to tam było widać na górze, który sznurek mi pracował. I tak zamykam sobie całą moją, yy, całą moją tą robótkę właśnie w kształt takiego romba. I, no i dzięki temu wydaje mi się, że ten środek koła wygląda tak bardzo fajnie. Nie jest to nic skomplikowanego, bo tak jak powiedziałam, to jest taki łapacz yy, bardzo podstawowy. I specjalnie ułożyłam wzór, bo to jest wzór ułożony przeze mnie, po to, żebyście miały jak największą powtarzalność ruchu, żeby to makramowanie wychodziło Wam coraz sprawniej, żebyście nie musiały tutaj nic liczyć, kombinować z połączeniami sznurku. Cały czas będziemy robić dokładnie ten sam wzór, tylko przy większej bądź mniejszej ilości sznurków. Zaraz się przekonacie zresztą same. Na razie ja tutaj zamykam. Zobaczcie sobie tą koncepcję całą. Za chwilkę będę też um, robić drugi rząd. Tak jak na górze mam dwa sploty żebrowe, to na dole też będę miała dwa sploty. No, jak skończę całość, to, to myślę, że będzie to dla Was jasne. Teraz skracam tutaj film i zobaczcie, o, tak sobie zakończę. Połączę jedną część z drugą I za chwilę zacznę pleść drugą, drugi rząd moich splotów. Wy możecie pozostać oczywiście tylko na tym jednym rzędzie, też będzie wyglądało fajnie. Ale ja wymyśliłam sobie, że to będą dwa. No i zobaczcie, tak wygląda już całość skończona. Dzielę na połowy sobie sznurek tutaj. No na, na początku mm, przykleję koło, żebyście widziały, co będę za chwilę robić, ale te sznurki warto podzielić sobie na dwie połowy. No właśnie, przyklejam tutaj taśmą i za chwilkę zobaczycie kolejną część. Teraz będziemy potrzebować tych trzynastu sznurków po trzy metry uciętych przez Was. I tutaj mam już jeden, na połowę dzielę sobie sznurki i tutaj między jedną połową a drugą będę zawieszać jeden z tych pierwszych z trzynastu sznurków, dokładnie tak samo jak te na górze, tak? W ten sam sposób. O. Tu jeden, o zobaczcie, tak? Teraz te dwie połowy sznurków przełożę sobie do środka. Zobaczcie, żeby były obręcz, żeby leżała na nich, na tych sznurkach. Tak samo i drugą połowę też dokładnie tak zrobię. O, i jeszcze, no jeszcze z tej strony. I teraz będę na zmianę. Raz będę zakładać ten sznurek, tak jak założyłam przed chwilą, a raz te, które odchodzą nam od tych siedmiu górnych sznurków. Zobaczcie, najpierw przekładam w lewą stronę, zaciskam mocno, tu przesuwam, robię sobie pętelkę, przekładam od spodu sznurek i wkładam tutaj w pętelkę. O tutaj. Widzicie? I zaciskam. To samo za chwilę zrobię z drugiej strony, drugim sznurkiem. Zobaczcie, najpierw po lewej stronie, o, przeciągam sznurek, robię sobie pętelkę i teraz będę po drugiej stronie, proszę przeplatać i mam gotowe. Widzicie? Teraz będę zakładać kolejny z tych trzynasto trzymetrowych sznurków. Zobaczcie, biorę kolejny sznurek i zakładam obok. I tak muszę zapleść całość, czyli naprzemiennie. Raz jeden sznurek ten z góry, raz sznurek jeden z tych trzynastu sznurków trzymetrowych. Tak, żeby powstało nam ładne takie promienie. Zaraz zresztą zobaczycie, jak już skończę. I teraz z kolei sznurek ten górny. Tutaj najpierw po lewo, później pętelka i po prawo.
Tu jeszcze chwilkę pokażę Wam dokładnie, jak z każdej strony zawieszam sznurki, a później skrócę film, bo myślę, że to też jest dosyć proste i oczywiste. Nie ma tutaj y, dużej trudności. O, zobaczcie. I tu z tej strony przekładam sznurek, zaciskam dosyć mocno, tak żeby te promienie, które idą z góry, były takie naprężone, żeby ładnie wyglądały. No i tutaj z każdej strony, tak aż zrobię całość. Jeszcze tutaj z tej strony zakładam. Za chwilę będziecie mogły to zobaczyć. No i tutaj już, tak jak mówiłam, skracam film i zobaczcie, tak wygląda całość. Równe mamy odstępy, dzięki temu, że na przemian zakładałyśmy jeden sznurek i dwa i tutaj mamy równy, zobaczcie, tutaj mam środek, tak, czyli z jednej strony cztery sznurki sobie odmierzam i z drugiej strony cztery. I z tych czte- łącznie ośmiu sznurków będę robić to samo, co było na górze. Zobaczcie, wokół jednego zaplatam, o, jeden jest dla mnie wiodącym i wokół niego robię ten splot żebrowy, tak, który robiłyśmy przed chwilą na górze. I w ogóle cały czas będziemy robić dokładnie w ten sposób. Tutaj mam już jedną stronę zaplecioną i za chwilkę będziemy zaplatać drugą stronę. Zobaczcie, biorę sobie drugi sznurek i tu zaplatam wokół niego te pozostałe trzy, bo wszystkich miałam cztery sznurki. Jeden jest wiodący, a trzy go oplatają. O, i tu jeszcze jeden. O, i jeszcze jeden. Teraz w środku zrobię sobie ten splot, taki pod, drugi podstawowy. Wyrównuję sznurki. Dwa zewnętrzne zostawiam i biorę kolejne i zobaczcie, wokół tych czterech robię ten splot, który robiłam wcześniej na samej górze. O, w ten sposób. I jeszcze raz, tu czwóreczka, nóżka i z tyłu brzuszek. O, tak. I teraz zamykam całość w drugą stronę. Dokładnie to samo, co robiłyśmy na górze. Ten sam splot. Cały łapacz jest robiony dokładnie w ten sam sposób, żebyście miały powtarzalność ruchu i żeby te podstawowe sploty Wam się utrwaliły, żebyście nic nie musiały liczyć. I tutaj tak samo z tej strony zaplatam i zamykam całość. I za chwilę zrobię dokładnie taki sam drugi ten rąb poniżej, z tej samej ilości sznurków.
Myślę, że to też będzie dla Was już jasne i oczywiste. Ja jeszcze nie skracam filmu, jeszcze Wam to pokazuję, żebyście dokładnie zobaczyły co i jak. Za chwilę przekleję sobie obręcz czy koło, żebyście mogły zobaczyć, o, tu na samą górę, żeby dokładnie było widać, co plotę i jak. I będę robiła drugi dokładnie taki sam rąb. Z tej samej ilości sznurków, bo te, te dolne sploty to będą w takich właśnie sekwencjach po dwa rąby. Najpierw dwa będą z tej samej ilości sznurków, później dwa z jednej mniejszej i dwa z mniejszej. Niech Was nie zmyli to, że odłożyłam dwa sznurki na bok. Nie, nie, nie. Też będę z nich cały czas korzystać. Zobaczcie. Tu i jeszcze tamten jeden też wezmę. O, o, ten. I będę go wplatać tutaj. Tak, żebym miała dwa rąby tej samej wielkości. Tu już skracam film, bo to jest oczywiste. Teraz zobaczcie, te dwa odłożę na bok sznurki o te i z pozostałych sześciu zrobię kolejne dwa rąby w dół. Tak, żeby mi się jakby ta, ten łapacz przy samym dole, żeby on się troszkę zmniejszał, żeby on był bardziej masywny na górze, a troszkę mniejszy i lżejszy, jak będzie szedł ku dołowi. No taka moja koncepcja, tak to sobie wymyśliłam. Nie chciałam wszystkich też robić jednakowych, żeby, żeby była taka różnorodność, żeby coś się działo, ale zależało mi na powtarzalności ruchu, dlatego cały czas wykorzystuję ten element rąbów, ten splot żebrowy i ten drugi podstawowy splot makramowy. No i myślę, że tutaj też będzie dla Was to wszystko jasne. Też za chwilę skrócę film, żebyście, żeby Was nie zanudzać. Ale zanim to zrobię, oczywiście zobaczycie tutaj dokładnie, które sznurki z czym połączę. Nie będę tego robić tak od razu. Te z Was, które są moimi stałymi subskrybentkami, wiedzą, że ja nie lubię skracać filmu i bardzo mi zależy na jakości, żeby jak najlepiej wytłumaczyć Wam, jak zrobić sobie coś fajnego dla siebie. Tutaj robiłam ten splot makramowy, zobaczcie, teraz będę to zamykać. O. Dużo przykładam uwagi właśnie do tego, żeby Wam dobrze wytłumaczyć. Jest to naprawdę moją ambicją, bo, bo bardzo bym chciała zaszczepić w Was taką pasję do rękodzieła i pokazać Wam, jak bardzo to jest fajne, relaksujące, w ogóle jak bardzo resetuje to głowę, jak duże daje to poczucie tu i teraz. Wiecie, nie wszystkie musimy być fit and slim, e, możemy być też zręczne. Także bardzo mi miło, że tu jesteście ze mną. No i za chwilkę musicie zrobić dokładnie taki sam rąb i tutaj już skrócę film, bo, bo to będzie zupełnie jakby kopia tego, co zrobiłam przed chwilką na górze. Te dwa górne pozostają nam. No i zróbcie sobie drugi taki sam.
No i teraz zobaczcie, z kolei kolejne dwa rąby zrobię już takie naprawdę malutkie, czyli mam dwa sznurki, jeden wiodący, drugi oplata, nic więcej. Zobaczcie, ten jest wiodący, ten oplata, tutaj, o, i tutaj drugi. I teraz w dół będziemy schodzić. Tu jest jeden i drugi. I dokładnie tak samo musimy, musimy zrobić później drugi rąb. To będą już takie malutkie. W środku już nie ma splotu żadnego, dlatego że nie mamy wystarczającej ilości sznurka. I zresztą taka jest, taki jest mój pomysł na cały łapacz, żeby on na samym dole był już taki dosyć cienki. Drugi robimy taki sam. Zobaczcie. No i jest to dosyć jasne i oczywiste, ale tak jak wspominałam, zależy mi, żeby było to dla Was też zrozumiałe, żebyście widziały poszczególne ruchy moich dłoni, żeby tej frustracji było w Was jak najmniej, chociaż i tak podejrzewam, że jest całkiem sporo, bo jak się robi coś pierwszy raz, to to jest naturalny proces. No i mamy tutaj już skończony ten środkowy i generalnie w ten sposób zrobimy cały łapacz. Z każdej strony jeszcze powtórzycie dwa razy mniej więcej to samo. Zaraz zresztą się przekonacie. Ja teraz Wam pokażę, zobaczcie, mam kawałeczek pięćdziesiąt centymetrów, złożę w ten sposób, że jedna trzecia do dwóch trzecich sznurka. Odwrócę do góry i zobaczcie, będę tu oplatać tą pętelkę, którą zwróciłam ku dołowi, będę ją oplatać. O, ten koniuszek na górze mi wystaje, on jest bardzo ważny, żeby tak wystawał. Tu nic się nie dzieje bez powodu. I zobaczcie, wkładam to resztę sznurka do pętelki, do środka, a ten górny koniuszek pociągnę, żeby schować delikatnie tą pętelkę. I tak mam zakończony cały splot. Górę sobie obetnę. O, i w ten sposób mam już zakończone całość. I będę to samo powtarzać obok. Zobaczcie, cały splot ma około trzydzieści centymetrów. O, moja długość jest mniej więcej taka. Ciekawe, jaka Wam wyjdzie, dajcie info w opisie. U mnie wyszła taka. I za chwilkę pokażę Wam, jak zrobić ten sam splot, jak powtórzyć w innym. Jeden zostawiamy sznurek wolny i teraz bierzemy siedem sznurków, nie osiem. I z tych siedmiu zapleciemy tą samą kombinację, co, pod, co wcześniej, dokładnie tą. A później jeden zostawiamy i sześć kolejnych sznurków. Z tych kolejnych sznurków zrobimy kombinację tylko czterech rąbów, czyli najpierw ten duży i później mały. Ale o tym za chwilę. Teraz robimy to Zobaczcie, jak będę z tych siedmiu sznurków to pleść. I teraz zaczynamy dokładnie tak samo jak poprzednio, bo będziemy robić dokładnie taki sam rąb, tylko z siedmiu sznurków. On będzie się różnił troszkę wielkością, bardzo delikatnie pomiędzy jedną stroną a drugą, dlatego że z jednej strony będziemy zaplatać na przykład trzy sznurki, a z drugiej cztery i żeby nam ten rąb wyszedł równy, to musimy naprzemiennie raz z jednej trzy, raz z jednej cztery. Z tej strony zapleciemy trzy, zobaczcie, a z tej strony będziemy mieć cztery sznurki do zaplecenia i zaraz zresztą się przekonacie, że wyjdzie nam lekko nierówny. Ale w ogóle tym się nie ma co prze-, przejmować, dlatego że um, wiecie, to nie jest um, maść w aptece, to nie jest pistolet, z którego będzie ktoś strzelał, tak? Ten łapacz może być delikatnie nierówny. Zobaczcie, widzicie? Ta lewa część jest krótsza, prawa dłuższa. Ale się tym nie przejmujcie, dlatego że nawet chyba to nie wychodzi, że jest trzy, tylko chyba z jednej strony wychodzi dwa, a z drugiej trzy, jakoś tak. W każdym razie w środku robimy normalnie podstawowy splot makramowy, tak. O, i dalej robimy robótkę też tak, jak robiłyśmy wcześniej, te sploty, dokładnie. Tylko przy zakończeniu trzeba patrzeć, która strona jest krótsza i jak ją zakończyć. Tutaj ta lewa wyszła nam krótsza, więc ja sobie tutaj zaplotę, zobaczcie, jednym sznurkiem i drugim sznurkiem i trzecim sznurkiem. O, i teraz mamy jeden nam oplata, zobaczcie, i drugi, widzicie, i nie brakuje mi tego, o, brakuje mi tego trzeciego, ale ja sobie to nadrobię teraz tym sznurkiem, zobaczcie. On mi tu zrobi, wyrówna mi całą, cały rąb, tak żeby był równy. I w ten sposób musicie sobie kombinować do końca swoje, swojego łapacza. Jeśli wyjdzie Wam któraś część nierówna, to wyrównajcie ją tym ostatnim splotem. Zobaczcie, teraz znowu będziemy robić dwa, to jest właśnie dwa rąby tutaj niżej, dokładnie tak jak tu. Dwa rąby niżej, później kolejne dwa rąby i malutki. Będą takie momenty, gdzie tego sznurka może Wam brakować. W ogóle się tym nie przejmujcie, po prostu zostawcie taką ilość sznurka, żeby Wam odpowiadała. W środku tutaj jest jeden luźny i drugi luźny. Tu zobaczcie, z tych sześciu upleciemy znowu kolejną kombinację i Plećcie sobie tak dalej. Ten, te, te zewnętrzne sznurki, one będą krótsze. Zobaczcie, tu mam tylko kombinację os. Dwa rąby takie i dwa takie. Dwa krótkie i tutaj mam normalnie, a tu ich nie ma z tej strony, nie? Bo ja sobie tak wymyśliłam, że one dzięki temu będą takie krótsze. Możecie sobie tak zrobić, w ogóle nie musicie, możecie zrobić dokładnie tak jak tutaj, tak samo, tak? Że te os tych rąbów się będzie składał ten, ten bok, ten trzeci. Ważne, żeby, żeby Wam się to podobało, tak? Drugą stronę to jest lustrzane odbicie, tak samo najpierw z siedmiu, później z sześciu. Też możecie te ostatnie z ostatnich sześciu zrobić sobie dwa rąby y, y, średnie i dwa malutkie. Możecie trzy duże, dwa średnie i dwa malutkie. No tak jak Wam to odpowiada. Oprócz tego, zobaczcie, ja tutaj z jakiegoś tam metrowego sznurka wyciągnęłam sobie, tutaj akurat na filmie dwa kawałki, ale Wy jeśli będziecie chciały to zrobić, to wyciągnijcie sobie dw-, dwie nitki, nie jedną, tylko dwie, bo jedna jest za cienka. I na te dwie nitki ja nawlokłam sobie takie drewniane kulki. Te drewniane kulki ja nawlokłam w różnej, o różnej wielkości. Są tutaj dziesięciomilimetrowe, szesnasto, dwudziesto i dwudziestopięcio. U mnie w sklepie nie ma takich kulek, ale możecie je kupić na przykład na Allegro. Zobaczcie, tutaj mam różnej wielkości, tak? I ja sobie zrobiłam taki łańcuch dookoła. Z prostej powodu, po prostu ja mam dużo już łapaczy i nie miałam jeszcze takiego z takimi koralikami, więc postanowiłam sobie dodać. Zobaczcie, o takie na, na, nawlekłam. Wy możecie to zrobić, w ogóle nie musicie, tak? W ogóle nie musicie tego, tych koralików sobie dołączać. Ważne, żebyście tutaj te sploty na dole zrobiły sobie tak. Tu moja córka podsunęła mi tasiemkę, nie wiem, czy zauważyłyście nawet. No w każdym razie e, cały łapacz wyszedł naprawdę bardzo fajnie. Mam nadzieję, że u Was też wyjdzie bardzo podobnie, ale tak jak Wam wspominam, uczulam na tą końcówkę łapaczy, tam ta liczba rąbów jest mniejsza. O, zobaczcie. I teraz ta część sznurka, która nam pozostanie, to ja sobie tutaj, zobaczcie, zawsze wyrównuję sznurek i ucinam tak w taki ząb, ale zanim utnę, to jeszcze obklejam sobie w ten kształt zęba, obklejam sobie taśmą malarską. Tu mam taką taśmę, przyklejam sobie dokładnie tak, jak chcę, żeby było obcięte i po tej taśmie obcinam. Mam nadzieję, że Wam się podoba taki łapacz i taka ozdoba, że będziecie z tego zadowolone. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, komentarz, będzie mi bardzo miło. Więcej w ogóle możecie zobaczyć na moim Instagramie czy, czy na moim blogu na zręcznym dziele kropka p l. Przypominam, że W sklepie możecie też kupić inne warsztaty online, na przykład jak zrobić sobie taką makramę. To jest taka zupełnie podstawa makramowania i tu zobaczycie wszystkie sploty makramowe, z których powstają wszystkie makramy świata. Możecie też kupić sobie warsztaty online z makramowania na przykład kwietnika, dokładnie takiego. Ja nagrywam ten tutorial na początku kwietnia, za chwilę jest Dzień Mamy w maju, więc to też taki kwietnik jest fajnym prezentem dla mam. No i oczywiście to, co moim instagramerkom podoba się najbardziej, to są skrzydła. I też takie warsztaty online ze skrzydeł są. Serdecznie Was zapraszam do zakupu i w ogóle do mojego bloga. Mam nadzieję, że uda mi się zaszczepić Was trochę rękodzieła. Pozdrawiam Was serdecznie. Buziaki!